No i dobra, siemanko, witam serdecznie Was widzowie na dzisiejszym filmie. Na specjalne Wasze życzenie dzisiaj film z obróbki. Tak jest, pokażę Wam, jak obrabiam moje zdjęcia na przykładzie zdjęć po prostu z poprzedniego filmu. Pokażę Wam, jak ja to robię, jaki jest mój styl tak w miarę i myślę, że po tym filmie możecie sobie coś wyciągnąć do siebie i tego używać i się cieszyć po prostu fajnie. Ale zanim to wszystko, to zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, zostawcie łapeczkę w górę, napiszcie jakiś fajny komentarz, co sądzicie tutaj o tym filmie, co wam się podoba, co się nie podoba. Wszystko macie w opisie. Te wszystkie działania po prostu pomagają mi się rozwijać i dzięki temu mogę tworzyć nowe i lepsze filmy. Lecimy do obróbki. Wybrałem sobie te najlepsze zdjęcia, na których mogę pokazać wam, jak wygląda proces obróbki. Pokażę wam, jak dojść do takiego efektu. Więc zaczynamy. Pierwsze zdjęcie, mamy takie kwiatki i z tego się dzieje to. Mamy fajny taki blask, fajny klimacik i dobra. Resetujemy sobie to zdjęcie i oczywiście na początku, jak każde zdjęcie, musimy sobie przyciąć, jeżeli jest taka potrzeba. I proszę bardzo, może nawet jeszcze troszeczkę obrócimy i jeszcze przytniemy. No. No i dobra, i jak ja obrabiam zdjęcia, wybieram sobie presecik, który mi najlepiej pasuje z tych, co mam tutaj zrobione. I widzę na przykład, że ten mi pasuje i sobie go dostosowuję do tego konkretnego zdjęcia. Pyk. Schodzę najpierw tutaj i sobie testuję, oczywiście testuję i patrzę, co mi tutaj najlepiej wychodzi. I widzę, że na przykład chciałbym w highlightsach mieć troszeczkę niebieskiego, a tutaj w cieniach bardziej tony pomarańczowe i takie, wiecie, ciepłe. Bo wtedy to daje nam fajny klimacik. Split toning, ta zakładka to jest naprawdę mega ważna sprawa, żeby nauczyć się tego używać, bo dzięki temu można naprawdę mega efekty osiągać przy obróbce zdjęć z niczego w naprawdę dobre zdjęcie. Także to jest ważne naprawdę, żeby tym się dobrze posługiwać. Ale oczywiście trzeba się wszystkim dobrze posługiwać, to wszystko musi ze sobą współgrać, wszystkie ekspozycje, wszystkie kolory, żeby, wiecie, żeby to było dobre po prostu. Może jeszcze troszeczkę tutaj cienia wyciągniemy i ekspozycji. O, proszę bardzo. To mi się mega podoba zdjęcie. Kurczę, bo wiecie, no jest naprawdę fajny klimacik. Szkoda, że jeszcze w tle tutaj nie ma tych kwiatków, no ale to było takie łyse w miarę drzewo, więc nie było jak tego uzyskać jeszcze lepszych efektów, ale mamy tutaj rozmazany pierwszy plan i fajne światełko z tyłu. I z takiego zdjęcia mamy takie mega fajny efekt, mi się podoba. I dobra. I tak naprawdę możemy sobie skopiować stąd ustawienia, bo to wszystko się opiera na tym samym praktycznie.
No więc patrzymy sobie, ustawiamy sobie mniej więcej ekspozycję tutaj, jaka nam pasuje. I widzę, że od razu, że chcemy zmienić troszeczkę nasze kolorki. No i właśnie ten split toning to nam robi największą robotę. Czekajcie, wywalimy Shadowsa. O, pyk. No i właśnie ten split toning robi nam największą robotę, bo on po prostu koloruje, wiecie, najjaśniejsze i najciemniejsze partie obrazu, dzięki czemu robi to klimat, nie? Dobra, może teraz coś takiego, może teraz, wiecie, bo to jest ciężko mi teraz uzyskać to samo, co przed chwilą miałem, bo to za każdym razem jest co innego, wiecie. Dobra, i dodamy sobie tutaj może taką małą flarkę. To niedawno się nauczyłem tego triku, że robimy sobie tak, rozjaśniamy sobie i przykładowo tu jeszcze sobie dodamy troszeczkę, ok. Taki radialny filtr. Możemy go sobie zduplikować i sobie go możemy dać tutaj na przykład albo tu. Tylko z tym trzeba uważać, bo to wiecie, to jest mocne. Ale myślę, że tego nie potrzebujemy. Tutaj ten jeden nam wystarczy. Wielkiej to różnicy nie robi, ale jednak coś daje i no jest ciekawiej, nie? Ok. Ciężko tutaj kontrast uzyskać, żeby było lepiej widać te płatki kwiatów, no ale mamy białe tło i białe płatki, właśnie dlatego ciężko to zrobić. Może lekko winietki jeszcze. O, pyk, sobie wykadrowujemy, jeżeli chcemy i prostujemy zdjęcie, żeby można było sobie już na dobrym zdjęciu pracować. No i co? Szukamy znowu naszego odpowiedniego kadru. I znowu idziemy na ten presecik Golden Portraits, tak sobie to nazwałem. To jest oczywiście roboczy taki preset, bo nie robiłem tego, wiecie, już tak docelowo. Kiedyś jak będzie, wiecie, jak będziecie chcieli, będzie duże zaangażowanie, będzie duża chęć po prostu, żeby zrobić presety, to wtedy zrobimy, ogarniemy, myślę, że to będzie fajna sprawa. Ale na razie myślę, że nie ma sensu jeszcze. Ja sobie tutaj, wiecie, to wszystko jest robocze i sobie to używam, ale zawsze to koryguję pod konkretne zdjęcie. Musimy troszeczkę pokombinować z ekspozycją, żeby wyciągnąć najlepsze efekty. I co sobie tutaj zrobimy, myślę, weźmiemy sobie filtr jeszcze radialny i sobie troszeczkę to rozjaśnimy, shadowsa i troszkę ekspozycji, kontrastu, żeby to nie było takie sztuczne bardzo.
I proszę bardzo, i pyk, troszeczkę klaritki może jeszcze, może nie tak dużo, ale o, highlights dodamy. Proszę Was bardzo. Pyk. Ok. I jeszcze możemy dodać, co możemy dodać, to tutaj te oto, jak wcześniej, takie oto flarki. O, nie to, tu. Proszę bardzo, to zawsze fajnie wygląda. Sobie możemy zduplikować i dać jeszcze z drugiej strony. Proszę bardzo. Ok. Patrzymy jeszcze, co mamy tu fajnego. Może pójdziemy tym razem w niebieskie highlightsy i pomarańczowe shadowsy, jeszcze większe może. O, i też mamy ciekawy efekt. Tu oczywiście możemy sobie dodać jeszcze trochę cienia, żeby wzrok odbiorcy skupiał się bardziej na naszym tutaj bloku, czyli głównym bohaterze. No i dobra. Może troszeczkę zbyt zimne jest to zdjęcie. Dlatego sobie to naprawimy. O, proszę bardzo. No i tak, zobaczmy teraz, to będzie ciekawy eksperyment. Bo skopiowałem sobie zdjęcia, skopiowałem sobie ustawienia z poprzedniej wariacji tutaj i teraz klikamy paste, bo totalnie inaczej to wygląda. Teraz chyba lepiej nawet, no teraz lepiej, ale zobaczcie, no. Widzicie, za każdym razem ta obróbka wygląda inaczej, więc to jest ciekawe, bo ciężko naprawdę zrobić to samo. Myślałem, że taki efekt miałem wcześniej, ale jednak nie, zobaczcie, tak było wcześniej. Ale widzicie, no tak i tak jest fajnie i każdy sobie może wybrać, co jest lepsze. Przechodzimy do klimatu zachodu słońca i dobrej pogody, dobrych warunków. Mamy tutaj kilka zdjęć, więc zrobimy sobie jednego preseta i przerzucimy na następne zdjęcia. Więc resetujemy sobie tutaj ustawionka i od razu co widzimy, zdjęcie jest troszeczkę z daleka zrobione, więc kadrujemy, żeby nasze główne tutaj rzeczy zostawić w kadrze. I co patrzymy, ten znak nam tutaj mega przeszkadza. Miejsce parkingowe, no przeszkadza to mega. I możemy to usunąć w Lightroomie nawet. Tym oto narzędziem, wiecie, do usuwania jakichś niedoskonałości. Jest to niedokładne, ale nie chce mi się po prostu do Photoshopa iść i tego ogarniać, więc zrobiłem sobie to tak na szybko, tak żeby tylko ten znak nam tutaj tak nie przeszkadzał. A to i tak jest tutaj ciemno, więc tego nie widać, zobaczcie, nawet nie musi być to dokładnie, bo tego po prostu nie widać, nie?
Oj, patrzymy na przykład ten jest ciekawy, nie? Ten jest ciekawy, ten nam się podoba. Więc sobie go bierzemy, przykładowo. Bierzemy sobie ten presecik i ustawiam nasze rzeczy. Widzę co, to od razu zielony musimy walić, bo tu ta żabka jest, a my nie chcemy tutaj nikogo reklamować za darmo, bo my nie jesteśmy od tego. Możemy sobie troszeczkę klaritki zrzucić, proszę bardzo. I lecimy oczywiście do split toningu. Może jeszcze sobie ściągniemy to. Ok, ale wrócimy tutaj i spróbujemy uzyskać tak jak tam efekt. O, bardziej pomarańczowo. No widzicie, to można manipulować tym zdjęciem jak się chce i można naprawdę uzyskać ciekawe efekty z niczego. Bo zobaczcie, tutaj kilka klików i już z takiego czegoś mamy takie coś, więc no to jest magia. Warto umieć tą obróbkę i się tym fajnie bawić. Ja lubię obrabiać zdjęcia, serio. Jest to fajne, takie chillowe, wiecie. Siadasz sobie, puszczasz muzyczkę i można sobie fajnie obrabiać zdjęcia. Jest to naprawdę mega przyjemne. Paste. Myk. Tutaj mamy taki klimacik zdjęcia. No, to mi się bardziej chyba podoba niż to. No ale znowu, mamy to samo. To za każdym razem obróbka wychodzi inaczej i ciężko to odwzorować. To tak samo mamy przy kolejnym zdjęciu. Pyk. Przed, po. I myślę, że już nie będę tego obrabiał tutaj na waszych oczach tego, bo to nie ma sensu, bo to już jest zrobione. Tylko wam po prostu pokażę, jak jest przed i po. I jakie tu mamy ustawienia. Czyli sobie, wiecie, ekspozycję zniżamy, highlightsy, żeby tutaj nie było prześwietleń, żeby było widać fajnie fakturę tych chmurek i bloków. Fajnie też te bloki, widzicie, wyglądają jak po prostu cień jest. W kolejnych zdjęciach zobaczcie sobie przed i po, przed, po. No od razu to inaczej wygląda, bo tutaj widzicie, że nas rozprasza tutaj po lewej ta barierka, po prawej tu jakieś znaczki i nie wiadomo na co do końca patrzeć, ale jeżeli sobie obrobimy, to już mamy od razu takie, wiecie, konkretne spojrzenie na to zdjęcie i wiemy, co chcemy w nim zauważyć. Chociaż tutaj trzeba się troszeczkę dopatrzeć, żeby coś zauważyć. Tutaj mamy ciasta, bo to jest z piekarni. Zdjęcie zza okna. Fajnie to wygląda.
I tutaj mamy pyk. Fajnie to wygląda. Ja mówię cały czas fajnie, zajebiście. Zajebiście to wygląda. Widać naszą piaskową górę, nasz Wałbrzyszek. Co to za ciekawy budyneczek. Taki tutaj wyciągnięty. No, fajny klimacik i z takiego czegoś mamy takie coś. No, obróbka to jest mega ważna rzecz. Pyk, tak samo tutaj cukiernia. I wiecie, i z takiego po prostu zwykłej pogody, zwykłego klimatu mamy taki klimacik fajny. Tak samo tutaj. Przed i po. No jak widzicie, pełno odbić na tym filmie było, na tych zdjęciach wszystkich ciągle gdzieś odbicia. Spodobało mi się to i jakoś tak mnie, wiecie, złapał się ten temat odbić i cały czas cykałem. Ale dobra, przechodzimy do tego zdjęcia. I widzicie, to jest takie zwykłe, po prostu zwykły dzień, zwykłe zdjęcie. Ale jak sobie już dodamy nasz presecik taki lub taki, no, to się robi od razu klimat, nie? Dodamy sobie tutaj kilka rzeczy od nas, żeby, wiecie, żeby ulepszyć to zdjęcie jeszcze konkretnie. Możemy sobie je lekko wyprostować, jeżeli jest krzywe, a jest proste w miarę, możemy troszeczkę wykadrować. Ok. Co ja tu kliknąłem? I pyk, i mamy gotowe zdjęcie. I kilkoma kliknięciami to już jest gotowe. I tu nie ma co więcej robić. No ale jak mówiłem, tu będę chciał po prostu przyjść jeszcze raz w to miejsce, ten sam kadr i poczekać, aż ktoś tam przejdzie, no bo to będzie niesamowite. Naprawdę miałem w głowie, jak ktoś tam przychodzi, na środku sobie idzie tak w moją stronę albo w tamtą, albo jak ktoś się opiera tam o te filary. No, trzeba będzie to upolować. Dobra, kolejne zdjęcie, chyba jedno z moich ulubionych na tej sesji. Zobaczcie też, co się da zrobić z takiego czegoś w takie coś. To naprawdę nie jest wielka filozofia, to naprawdę nie jest trudne. Jak sobie już odpowiednią ilość zdjęć obrobimy, no to to już przychodzi nam gładko. Bo wiemy, co chcemy uzyskać, nie? Wiemy, jaki klimat mamy w głowie i po prostu dążymy do tego. Także kopiujemy to, resetujemy.
Troszeczkę sobie to przytniemy, żeby wiecie, żeby było tutaj, o, żeby nasza kompozycja skupiała się na naszym tutaj obiekcie głównym. No i co? Szukamy sobie znowu naszego preseta, który nam najbardziej pasuje. O, może taki teraz. I dobra, i lecimy. Pierwsze co widzę, to od razu trzeba go rozjaśnić, bo słabo widać. Ale zostawimy sobie tak. Highlightsy, pyk, shadowsy możemy wyciągnąć. Troszeczkę obrócimy jeszcze. I dobra, lecimy teraz do kolorków, bo widzę, że chciałbym zmienić kolorki. Bierzemy tutaj nasz fioletowy i zmieniamy na taki niebieski. Taki akurat mam w głowie, że chcę taki uzyskać. I właśnie dlatego sobie tutaj to robię. Ten żółty damy troszeczkę w pomarańczowy bardziej i dzięki temu mamy fajniejszy klimacik. Możemy troszeczkę rozjaśnić to, te kolorki nasze, żeby to było bardziej żywsze. Żywsze jest takie słowo. Żywe bardziej po prostu. No i wracamy do naszego split toningu, patrzymy, co nam tutaj pasuje, co nie. Patrzymy, że to jest za mocne. I ten split toning działa najlepiej, jak właśnie mamy taką płaską kompozycję, ekspozycję, czyli sobie troszeczkę czarnego wyciągamy do góry, białego zniżamy, bo wtedy jest obraz bardziej płaski i to nadaje taki klimatu i wtedy właśnie te split toningi, czyli po polsku to się nazywa rozdzielne tonowanie, czy jakoś tak. Po prostu możemy kolorować tony na dany kolor. Tak to można powiedzieć. Dzisiaj troszeczkę technikali <laughs> w tym filmie. No czasami coś takiego się pojawi, ale ja też nie chcę, wiecie, wam tu tłumaczyć, jak to działa, bo tego jest pełno na YouTubie. Ja wam chcę pokazać, jak można się bawić zdjęciami, ale to wiecie, to powoli nabieram wprawy, jak to dobrze robić wszystko. No i dobra. To co widzę, to chciałbym sobie rozjaśnić tego naszego kwiatuszka, żeby on był lepiej widoczny. I bierzemy sobie tak. OK. Możemy go sobie troszeczkę ocieplić. Highlightsy, pyk. Klaritki może ściągniemy trochę. I myk, mamy to. Mamy znowu z takiego zdjęcia, takie oto zdjęcie. Zobaczmy teraz, jak jestem blisko tamtej obróbki. O, naprawdę blisko, ale powiem wam, że teraz, zobaczcie. Tak jest jak teraz obrobiłem. Tak chyba wygląda lepiej, co? Zobaczcie, tak. Tak teraz obrobiłem, a tak wcześniej obrobiłem. Dużej różnicy nie ma, więc ciekawie. Powtarzalność to jest też ważna sprawa.
To zdjęcie mi mega leży, bo po prostu jest takie, wiecie, trzeba to wyhaczyć okiem, żeby coś takiego złapać. Tak samo tutaj mamy, tu już było ciemno, więc jest tak właśnie ciemno, po prostu jest ciemno, no co ma być? <laughs> Jak jest ciemno, to jest ciemno. I wiecie, i tak jest niebiesko, ale tutaj sobie troszeczkę rozjaśniamy te tony, takie ocieplamy i mamy mega fajne, przyjemne zdjęcie. Tutaj mamy dosyć nietypowy kadr i takich chcę łapać jak najwięcej, po prostu jakichś ciekawych rzeczy, co jak patrzysz na to zdjęcie, to mówisz w sumie wow, czegoś takiego nie widziałem. I te buty już tam wiszą od wielu lat chyba, ale teraz dopiero zrobiłem ich zdjęcie, bo je zauważyłem z powrotem. No i z takiego czegoś, czyli po prostu już mamy tutaj po zmroku, mamy tutaj niebieską godzinkę. I troszeczkę sobie to ocieplamy. Ja lubię takie cieplejsze klimaty tych zdjęć, bo wtedy przyjemniej się to ogląda. Zobaczcie, z takiego zimnego, patrzycie na to zdjęcie i jest wam zimno. A jak sobie zobaczycie takie, to już jest cieplej. No nie wiem, na mnie to mega oddziałuje, czy jest ciepło, czy zimno. Czy jest ciepłe, czy zimne barwy obrazu. No i tu tak samo, tutaj nie ma żadnej filozofii wielkiej, po prostu troszeczkę kolorku i troszeczkę wyciągnięcia czarnych i białych partii. I tutaj tak samo ziomeczka złapałem. Mamy fotografa. Tutaj dalej. To jest też fajne, wiecie, taki ala detal, ale fajnie, bo się odbija. Odbijają się kolorowe światła w tej szybie. No i to niesamowicie wygląda. Przed i po. Pyk. Z takiego zdjęcia zwykłego, które nic nie przedstawia, mamy już coś ciekawego, nie? I to daje klimat i to zdjęcie już na to zdjęcie się przyjemnie patrzy. I tu ostatni ziomeczek wraca z zakupów do domu, ale fajnie to wygląda, bo jest taka, wiecie, ulica, że idzie do góry i tam nagle tak się zakańcza i fajnie to wygląda. Oraz po bokach mamy, wow, po bokach mamy samochody, więc kompozycja nam się zwęża właśnie do tego ziomka. Kurczę, jak ja gadam tutaj profesjonalnie. Dobra. Także zostawcie coś po sobie tam na dole, bo te wszystkie komentarze, subskrypcje, dzwoneczki, łapki w górę, to wszystko powoduje, że się rozwijamy tutaj wszyscy razem, bo jak ja się rozwijam, to wy się rozwijacie, bo mogę tworzyć dla was lepszy content, z wami tutaj, wiecie, współtworzyć różne rzeczy i wynosimy się wszyscy do góry i po prostu lecimy po swoje. Dzięki wielkie, że dotrwaliście do końca, dajcie znać też. I to tyle z mojej strony. Lecę to wszystko ogarniać. Godzina zmarnowana. Ale cóż, przynajmniej filmy zrobione. To tyle. Trzymajcie się. Pa.